Dobra, witam ponownie, ludzie. Przechodzimy dalej. O, oczywiście musiałem w chujowym kierunku pójść. Teraz akurat sami będziemy. Nie ma już tych dziadów jednych. <laughs> Młod... O kurwa! Młodych dziadów. Żyj, pałę, śmiało. Skurwysyny. Hmm. Gdzie jest pluwa? Mało amunicji strasznie. No chuja. Gdzieś amo, amo. To jest pluwa. Kurwa masz, to mi gra wkurwia. Mod pierdolony. Idiota jebany. Co to kurwa jest w ogóle? A, to trzeba E nacisnąć, kurwa, zapomniałem. Dawno nie grał. Eee... Kurwa, którędy to zapierdalać? Mm. Może tędy. Nie, zobaczmy. Już kurwa nie pamiętam co, gdzie już czym, ale trzeba wrócić daleko. Czy może nie daleko, no ale trzeba wrócić. Trochę trzeba się cofnąć. Co on kurwa robi? Kurwa zjeb. Niezły. Zdjęte? Otwarte. O! Kurwa! Ja pierdolę, co za zjeb. Kurwa jebany. Kurwa, gdzie mam iść? Czy ja wiem mniej więcej gdzie mam iść na tą ulicę, ale kurwa nie wiem jak ja na nią, na tą ulicę wrócić.
Kurwa. Do chuja wafla. Chujowo drogą w ogóle idę. Bardzo chujową drogą. Oj, będzie chodzenia w chuj. Bardzo w chuj dużo. O, jeszcze coś wyskoczy. Kurwa. O, dobra. Trzeba będzie chyba pójść. Hmm. Bo tam jest metro, trzeba będzie wrócić inaczej. To chyba, zdaje się, tędy trzeba. Zdaje się. Wrócić. O, pistoletem możemy uderzać. O. No tak myślę, łopatę wypierdolić, wziąć snajperkę i chuj tam. Przecinaj się, dziwko, przecinaj. Wiem, że lubisz hardcore. Więc to łykaj, szmato. No. Teraz to będziemy napierdalać jak szaleni. To będzie na bardziej na grube ryby. Spluwa to wiadomo na kogo. No. Na szprotki. A tamto na wieloryby. Snajpera. <clears throat> Wiecie, jak się gra na ślepo, to kurwa ciężko powiedzieć, co kiedy będzie potrzebne. Więc wiecie. Nie przewidzisz wszystkiego. Snajperkę z tym, z telefonem. Nie da się, nie da się. Hmm. Tararararara. Zaraz coś wyskoczy. Dostanę zawału. I będzie przejebane. Będzie przejebane. Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze idę. A...
A tu nóż wyjebałem. Chyba dobrze. Tak mi się kurwa zdaje. Chyba dobrze idę ja. Jak nie, to będzie chujnia. I kij w oko. Mm. Chrząszcz napierdala na skrzypcach. Bo... He, nie umiem na rowerze jeździć. Pewnie. Kartony są. Eee. Kurwa. Nie lubię tak się błądzić trochę. Czekaj, ja stąd wyskoczył? Już nie pamiętam.